Oglądając dzisiejszy odcinek dowiesz się, co to jest rana czarownicy. I powiedzmy już na wstępie, że jest to trauma, która w bardzo subtelny sposób może wpływać na psychikę i zachowanie dzisiejszych ludzi. Porozmawiamy również o intuicji, o tym, jak naprawić więź z naszą intuicją, bo to właśnie naszej intuicji rana czarownicy dotyczy najbardziej. Porozmawiamy również dzisiaj o tym, jakie są główne duchowe efekty procesów czarownic w dzisiejszym społeczeństwie. Rana czarownicy to brak równowagi naszej duchowej energii yin, naszej wewnętrznej energii żeńskiej. I tylko wtedy, kiedy nasza energia yin działa bez przeszkód, kiedy jest harmonijna, kiedy jest zrównoważona, to tylko wtedy nasza energia yang może widzieć swój cel, cel przez duże C, cel, który jest wyznaczony nie przez ego, tylko przez intuicję. A my jesteśmy coraz mniej przestraszeni, coraz bardziej zintegrowani. Naprawiamy więź ze swoją intuicją. Rana czarownicy to trauma duchowa, trauma metafizyczna, ale jest ona również bardzo cielesna, może nas dotykać codziennie. Porozmawiamy również o procesach czarownic, porozmawiamy o tej tragedii, która przetoczyła się przez całą Europę. Zapraszam. Jeśli chodzi o bardziej psychologiczne objawy, to rana czarownicy powoduje lęk przed korzystaniem z intuicji, obawę przed stanięciem w swojej prawdzie, w swojej mocy, lęk przed byciem kreatywnym, czy lęk przed byciem zauważonym. I rana czarownicy powstaje wtedy, kiedy w dzieciństwie jesteśmy osądzani, zawstydzani za to, że próbujemy słuchać naszej intuicji. Nie zawsze chcemy jeść, nie zawsze chcemy spać, nie zawsze chcemy robić to, do czego jesteśmy zmuszani. Czasami na przykład opowiadamy, co nam się śniło i w odpowiedzi słyszymy, że to głupota, że to bzdura, że to nie ma racji bytu, że to tylko sen. Więc czasami jako dzieci mówimy rzeczy, których zdaniem społeczeństwa nie mamy prawa wiedzieć. Czasami doświadczamy widzenia naszych innych wcieleń. Czasami widzimy nasze inne egzystencje wibracyjne. Czasami patrzymy na drugiego człowieka i od razu wiemy o nim wszystko. Wiemy, co mu dolega, wiemy, jak mu pomóc. I te wszystkie szufladki są powoli zamykane w naszym umyśle rękami naszych najbliższych, którzy robią to w strachu i wstydzie, że coś z nami nie tak. I to oczywiście nie ich wina, bo sami są identycznie tak samo skrzywdzeni jak my. Tak więc niestety nasi najbliżsi nie zachowują się często jak nasi asystenci, jak przyjaciele, którzy pomagają nam odkryć prawdę na nasz własny temat, tylko zachowują się bardziej jak nasi właściciele. I powtórzmy, to nie ich wina. Jednak efekt jest taki, że zaczynamy widzieć swoją intuicję jak przez gęstą mgłę. W dalszej części tego filmu będę miał do zaproponowania dwie techniki, w których drzemie potencjał, żeby odwrócić ten stan rzeczy, żeby naprawić naszą więź z intuicją. Więc rana czarownicy dotyczy przede wszystkim naszego podejścia do intuicji w dorosłym życiu. I intuicja jest nierozerwalnie związana z naszą duchową energią yin, z naszą energią żeńską.
Intuicja to ta część naszej inteligencji, która jest kompletnie niezależna od pamięci. Kiedy łapiemy kontakt z naszą intuicją, to zawsze dostajemy coś nowego. Coś, do czego nie ma w naszej pamięci odnośników. Kiedy łapiemy kontakt z naszą intuicją, to tak jakbyśmy łapali kontakt z innymi wymiarami. I kiedy to się dzieje, to nasze otoczenie może na to reagować strachem, wstydem albo negatywnymi ocenami. A my powoli uczymy się, że intuicja równa się brak bezpieczeństwa. Na przykład brak bezpieczeństwa w relacjach. I co ciekawe, nasz intelekt, czyli inna część naszego umysłu, może nam dawać iluzję stworzenia czegoś nowego, ale w najlepszym razie będzie to oryginalne poukładanie elementów, które w naszej pamięci już się znajdują, więc intelekt może co najwyżej w oryginalny sposób poukładać to, czego już się nauczyliśmy i tak naprawdę nie będzie to nic nowego. Natomiast to, co naprawdę nowe, powstaje dzięki intuicji. Intuicja nie potrzebuje pamięci, nie potrzebuje uzasadnienia, nie potrzebuje logicznego wytłumaczenia i bardzo często dla rzeczy, które zostały w ten sposób wymyślone, dla rzeczy, które powstały dzięki intuicji, takie wyjaśnienie, na przykład naukowe wyjaśnienie, przychodzi dopiero po wielu, wielu latach. Więc czarownice to bardzo często były po prostu kobiety, które wykorzystywały swoją intuicję do uzdrawiania, leczenia, do tworzenia medycyny ludowej, do zielarstwa, do rozumienia praw natury. Wykorzystywały czasami swoją intuicję do kwantowego połączenia ze światem duchowym, a przy tym żyły blisko najbiedniejszych, blisko najbardziej potrzebujących. I być może właśnie dlatego ludzie zaślepieni ideologią, ludzie zaślepieni fanatyzmem zaczęli widzieć w tych kobietach zagrożenie. I pod koniec piętnastego wieku pojawiła się jedna z najbardziej toksycznych ksiąg w historii ludzkości. Księga, która nie powinna się nigdy pojawić. Nosiła tytuł Malleus Maleficarum, czyli Młot na czarownicę, i zawierała ona między innymi instrukcje, jak rozpoznać, jak osądzić czarownicę. I ta księga przyczyniła się do tego, że w Europie powstało coś na kształt histerii. I w wyniku tej histerii postawiono tym bezbronnym kobietom zupełnie absurdalne zarzuty. Tak w skrócie chodziło tutaj o to, że są one narzędziem szatana do przejęcia władzy na ziemi. I oskarżano je o najbardziej absurdalne rzeczy, jak stosowanie czarnej magii, jak wykorzystywanie energii życiowej dla swojego zysku i straty innych. Oskarżano je o przygotowanie trucizn, o udział w sabatach. I tak naprawdę te oskarżenia to było nic więcej niż poszukiwanie kozła ofiarnego przez fanatyków religijnych.
Te procesy polegały na mechanizmie projekcji, na przerzuceniu własnego mroku, własnych mrocznych fantazji z fanatyków na te bezbronne, w większości niewinne kobiety. I tak naprawdę tym, co ucierpiało tutaj najbardziej obok ludzkiego życia, była nasza więź z intuicją, nasza więź z duchową energią yin, więc te mroczne, niesprawiedliwe wydarzenia mogły zapisać się w naszej pamięci komórkowej. I co również bardzo ciekawe, procesy czarownic są tylko przykładem, bo przez tysiąclecia działania patriarchatu te wszystkie rzeczy, takie jak nasza więź z naturą, więź z duchową energią yin, więź z intuicją, wszystko to było traktowane, delikatnie mówiąc, nieufnie, podejrzliwie. Dlaczego? Bo wszystko to, czego nie da się logicznie wytłumaczyć, wszystko to, dlaczego nie da się znaleźć wyjaśnienia, zawsze budzi obawy. I efekt tego teraz jest taki, że kiedy otrzymujemy informacje od naszej intuicji, to możemy na to reagować strachem lub wstydem. Więc przejdziemy teraz do duchowych efektów procesów czarownic w dzisiejszym społeczeństwie, a na koniec zajmiemy się tym, w jaki sposób możemy zintegrować ranę czarownicy, w jaki sposób możemy wyleczyć tę traumę. Rana czarownicy może sprawić, że bycie autentycznym wywoła w nas dyskomfort. Więc kiedy po prostu próbujemy być sobą, to bardzo możliwe, że w naszej podświadomości uaktywni się to błędne przekonanie, że kiedy będziemy sobą, to otoczenie najpierw nas odrzuci, potem nas osądzi, a na koniec być może zrobi nam jeszcze coś gorszego. Więc kiedy wchodzimy do pełnego pomieszczenia, to nie zastanawiamy się nad tym, jak być sobą, jak ujawnić swoją indywidualność, tylko zastanawiamy się, jak się ukryć, jak nikomu nie podpaść. I robimy to tylko po to, żeby uzyskać iluzję bezpieczeństwa. Kolejnym duchowym efektem może być to, że mamy problem ze swoimi granicami, więc kiedy mamy na szali z jednej strony to, co mówi nam intuicja, a z drugiej strony mamy lęk o to, że zostaniemy osądzeni, to bardzo możliwe, że ten lęk zacznie przeważać i wtedy oczywiście nie zrobimy tego, co nam mówi nam intuicja, tylko no właśnie, na przykład zrobimy to samo, co robimy zawsze, czyli na przykład wylądujemy z tabliczką czekolady przed telewizorem. Kolejnym efektem może być to, że ciężej nam uzyskać integralność, to znaczy ciężej nam doprowadzić do sytuacji, w której nasze myśli, emocje, uczucia, mowa ciała, energia, kiedy wszystko to stara się osiągnąć ten jeden wyznaczony przez intuicję cel, więc ciężej nam doprowadzić do sytuacji, kiedy cała nasza postać zaczyna działać zgodnie z intuicją. I kolejnym efektem może być to, że ciężko jest nam uwierzyć w to, że w dzisiejszym świecie można zapewnić sobie przetrwanie, robiąc to, co się lubi. Ciężko nam uwierzyć w to, że w dzisiejszym świecie można sobie zapewnić przetrwanie, słuchając naszej intuicji.
I to zranienie może dosięgać nawet współczesnych czarownic. I nie tylko, więc możemy mieć na przykład problem z pobieraniem wynagrodzenia za wykorzystywanie swoich intuicyjnych darów w celu pomocy innym. Okej, jeśli chodzi o naprawienie więzi z intuicją, o wyleczenie rany czarownicy, to po pierwsze musimy sobie zdać sprawę z proporcji, musimy sobie zdać sprawę na tym świadomym poziomie, że za bycie sobą, za bycie autentycznym, za słuchanie intuicji, za to wszystko już nic nie grozi. I problem polega tylko na tym, że nasze ciało myśli inaczej. Przez traumę rodową, przez pamięć komórkową, przez zbiorową nieświadomość, przez procesy czarownic. I w byciu autentycznym, we wcieleniu w życie swojej osobistej prawdy, w słuchaniu intuicji, tak naprawdę nie chodzi o konflikt, nie chodzi nawet o postawienie się w opozycji do czegokolwiek. Chodzi tutaj o kreację, o manifestację, o stworzenie czegoś nowego. I co ciekawe, nasze ciało nam w tym pomaga. Przez nasz układ nerwowy wiele razy w ciągu dnia przebiega coś, co możemy nazywać odruchem prawdy albo impulsem prawdy. I tego odruchu prawdy nie da się z nas usunąć, nie da się z tego z nas wykorzenić. Jedyne, co można zrobić, to spróbować nas zmanipulować, żebyśmy zaczęli tych odruchów prawdy się bać, wstydzić się ich, żebyśmy zaczęli mylić odruch prawdy z odruchem ego. Pierwszym krokiem do wyleczenia rany czarownicy jest rozpoznanie w naszym organizmie odruchu prawdy. Więc za każdym razem, kiedy po prostu zauważymy, uznamy, docenimy odruch prawdy, impuls prawdy, to będziemy nawiązywać kontakt z naszą intuicją. Za każdym razem, kiedy wykonamy jakąś akcję, kiedy wykonamy jakieś działanie, które są zgodne z odruchem prawdy, to będziemy przyspieszać cały ten proces. I w tym odruchu prawdy, w tym impulsie prawdy tak naprawdę nie ma nic skomplikowanego. Na przykład, czy aby na pewno mam teraz ochotę wypić kawę? Czy aby na pewno mam teraz ochotę widzieć się z tą osobą? Czy mam ochotę na kaszę czy na ryż? Co sprawiłoby mi w tej chwili największą radość? Na co mam teraz ochotę? Dosłownie tak to wygląda. Więc nie wykonujemy najprostszych czynności automatycznie. Słuchamy naszej intuicji przy wykonywaniu najprostszych czynności. I ta technika może zostać opisana przez sanskryckie sformułowanie viveka buddhi, to znaczy w wolnym tłumaczeniu rozróżnienie. Konkretnie rozróżnienie, co jest odruchem prawdy, a co jest odruchem ego. Kolejną techniką będzie przestudiowanie całego naszego dnia podczas wieczornej medytacji. Będziemy tutaj używać naszej pamięci i zauważymy w tym ćwiczeniu, że nasza pamięć jest całkowicie przestrzenna, że ma trzysta sześćdziesiąt stopni. I będziemy sobie po kolei przypominać, co robiliśmy w ciągu dnia. Jak rano wstałem, jak myłem zęby, jak przygotowywałem śniadanie, jak zamykałem drzwi, kiedy wychodziłem. I co najważniejsze, będziemy tutaj sobie przypominać te kluczowe momenty, Kiedy to intuicja mówiła nam jedno, a my mimo to zrobiliśmy co innego. Więc kiedy stosujemy tę technikę, to zaczynamy być coraz bardziej świadomi w ciągu dnia, a wieczorem przypominamy sobie naprawdę bardzo ciekawe rzeczy na swój własny temat. Więc informacje, które tutaj uzyskujemy na swój własny temat, mogą być bardzo zaskakujące. I w ten sposób nawiązujemy więź ze swoją intuicją, zaczynamy być z nią zsynchronizowani, a nasza energia yin zaczyna w naturalny sposób, we własnym tempie uzdrawiać się. Duchowa energia yin ma moc uzdrawiania. To dzięki niej poznajemy swoją podświadomość. Dzięki naszej energii yin możemy naprawić więź z intuicją. Nasza wewnętrzna energia żeńska bardzo wspomaga wyobraźnię i nie ma żadnej kreacji, nie ma żadnej manifestacji bez wyobraźni. Wszystko zaczyna się właśnie tutaj, w naszej wyobraźni. I kiedy nasza energia yin działa harmonijnie, działa swobodnie, działa bez przeszkód, to może zacząć uzdrawiać naszą energię yang, naszą wewnętrzną energię męską, która wtedy może skupić się na swoim celu, na swoim fizycznym celu, który nie jest wyznaczony przez ego, tylko przez intuicję. Więc uzdrowienie rany czarownicy, zintegrowanie tej traumy może być pierwszym krokiem do doświadczenia tego wewnętrznego oddziaływania między yin i yang i dzięki temu możemy poznać swoją prawdziwą esencję, swój prawdziwy potencjał. Miłego dnia.